Prezydentem Zełenskim. Ustalenia, które zapadły między obu prezydentami, były właśnie dyskutowane z przedstawicielami rządu, z ministrem obrony, ministrem spraw wewnętrznych, konsultacje również z przedstawicielami służb, szefem sztabu. Chodziło o analizę ogólną sytuacji, o działania, które należy podjąć, a także była omawiana również kwestia komunikacji, propozycji, które będą w najbliższym czasie przedstawiane również na, na forum sojuszniczym w kontaktach czy to naszych ministrów, ale również prezydenta z naszymi sojusznikami, co na, nastąpi, spodziewamy się teraz no, w, w przeciągu najbliższych dni, jeśli nie godzin.
Panie ministrze, czy było, czy były omawiane kwestie pomocy militarnej dla Ukrainy?
To jakie trzeba podjąć działania?
Była omawiana kwestia pomocy militarnej. W, w tej chwili nie, nie, nie mogę z Państwem podzielić się szczegółami na ten temat, ale obaj prezydenci uzgadniali również i, i te kwestie i one były również omawiane tutaj w czasie tego spotkania. Ale w gro, i to jest najważniejsze, były omawiane gro, gro, gro czasu, poświęciły kwestię współdziałania, koordynacji tych działań również z naszymi sojusznikami. W najbliższym czasie spodziewamy się istotnych rozmów, również na najwyższym szczeblu i to, to chcieliśmy omówić, dlatego że tutaj to, co jest najistotniejsze w obecnej sytuacji, to jest przede wszystkim koordynacja sojusznicza, koordynacja z partnerami z Unii Europejskiej, zdecydowana akcja międzynarodowa, pominąwszy nasze działania w takim wymiarze bilateralnym polsko-ukraińskim.
Jakie działania pozamilitarne może Ukraina uzyskać od Polski?
Przede wszystkim kwestia wsparcia również, jeżeli będzie taka potrzeba pomocy humanitarnej, działania na forum międzynarodowym w zakresie koordynacji polityki energetycznej. No wszystko oczywiście w zależności od rozwoju sytuacji. W momencie, gdybyśmy mieli do czynienia rzeczywiście z konfliktem zbrojnym, z konfrontacją zbrojną, to te wszystkie parametry ulegają zmianie. Liczy się przede wszystkim pomoc wojskowa, pomoc humanitarna. Na tym etapie przede wszystkim bardzo również istotne są działania w wymiarze politycznym, budowanie jednolitego przekazu również ze strony państw zachodnich, taki, takiego przekazu, który miałby wymiar odstraszający dla Rosji.
Czy będzie spotkanie prezydenta z opozycją w tej sprawie, tego konfliktu, który gdzieś tam narasta na Ukrainie?
Tak jak wcześniej było to zapowiedziane, jeżeli to, i, to, i to może w zależności od, od, od rozwoju sytuacji decyzja w tej sprawie może być podjęta przez pana prezydenta i może być podjęta bardzo szybko. Na chwilę obecną nie ma takiej decyzji.
A wracając do pomocy militarnej, mówiąc o tym, ma pan na myśli przerzucenie żołnierzy czy przerzucenie broni?
No nie, nie, nie mówimy, nie mówimy o, o, mówimy o, o, o wsparciu o pomocy wojskowej, materialnej, ale mówię, żadnych decyzji w tej, w tej kwestii nie ma, nie ma mowy na, na, na chwilę obecną o jakichś zwiększenia, o jakiejś obecności naszych wojsk na terenie Ukrainy. Ukraińcy zresztą o to, o to nie proszą i takie jest zresztą stanowisko całego, całego sojuszu. No, przypominam, że działamy w wymiarze sojuszniczym, staramy się wszelkie nasze działania uzgadniać z naszymi sojusznikami. Tak to się dzieje od, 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 od samego początku konfliktu. No i, i, i zakładamy, że tak będzie przez cały czas do, do miejmy nadzieję, deeskalacji.
Panie ministrze, a czy będą konsultacje ze stroną amerykańską w najbliższym czasie? Bo wiele takich rozmów na przestrzeni ostatniego miesiąca już się odbywało. Czy jest taka konieczność chociażby po rozmowach w Genewie?
Tak, no, tak jak pani zauważyła, rzeczywiście te, te konsultacje polsko-amerykańskie albo w takim formacie regionalnym, one są w ostatnim czasie intensywne i w najbliższym czasie będą, będą przewidywane są tego rodzaju konsultacje.
Czy wicepremier do spraw bezpieczeństwa Jarosław Kaczyński brał udział w tym spotkaniu?
No w tym spotkaniu nie brał udziału.
A dlaczego nie?
No dlatego, że pan prezydent spotkał się z, z ministrem obrony spraw wewnętrznych i szefami służb. Taki był format tego spotkania.
Czyli prezydent nie widział potrzeby spotkania z Jarosławem Kaczyńskim, wicepremierem, zaznaczam.
Prezydent zaprosił, zaprosił tych, których zaprosił z różnych powodów. Bywały spotkania i zapewne będą w przyszłości, w takich, w których również pan wicepremier brał, brał udział i, i będzie brał udział. W tym spotkaniu nie brał udziału. Nie brał premier również w tym spotkaniu udziału, bo taki był format spotkania.
Kiedy kolejne spotkania w B B N-ie?
No, myślę, że teraz będą odbywały się bardzo często. Nie, nie wskażę państwu, państwu daty, ale myślę, że, że no, sytuacja wymaga i, i, i powoduje to, że, że te spotkania będą się odbywały być może parę razy w tygodniu.
Panie ministrze, czy pan prezydent będzie rozmawiał ponownie i czy jest w stałym kontakcie z prezydentem Ukrainy? Czy ukraińska strona też tego oczekuje?
No, pan prezydent no, zakończył spotkanie z prezydentem Ukrainy w Wiśle i rzeczywiście jest na takim stałych łączach z prezydentem Zełenskim, więc w zależności od rozwoju sytuacji to, to, to ta, takie, ta częstotliwość tych kontaktów może ulec zwiększeniu. Są w bezpośrednim kontakcie.
Bardzo Państwu dziękujemy. Dziękuję, panie ministrze.
Ja również dziękuję.